Mamy obliczyć wyrazy od A trzy do A sześć i w podpunkcie A mamy podany pierwszy wyraz naszego ciągu. Liczymy kolejny wyraz, czyli nasze A dwa. To będziemy mieli a jeden do potęgi drugiej odjąć dwa razy jeden, czyli będziemy mieli dwa do potęgi drugiej odjąć dwa, czyli mamy cztery odjąć dwa jest równe dwa. Trzeci wyraz naszego ciągu, czyli będziemy mieli a, możemy zapisać jako a dwa od razu, a dwa do potęgi drugiej, odjąć dwa razy dwa, czyli mamy dwa do potęgi drugiej, odjąć cztery, czyli jest to równe cztery minus cztery, mamy zero. Kolejny wyraz naszego ciągu, czyli a cztery, to będzie równe a trzy do potęgi drugiej, odjąć dwa razy trzy, to jest zero do potęgi drugiej, odjąć sześć, czyli mamy zero minus sześć jest równe minus sześć. A pięć to będzie a cztery do potęgi drugiej, odjąć dwa razy cztery, to jest równe minus sześć do potęgi drugiej, odjąć osiem, minus sześć do potęgi drugiej mamy na plusie trzydzieści sześć minus osiem, otrzymujemy dwadzieścia osiem. A sześć to jest a pięć do potęgi drugiej, odjąć dwa razy pięć, to jest równe dwadzieścia osiem do potęgi drugiej, odjąć dziesięć, siedemset osiemdziesiąt cztery minus dziesięć i mamy siedemset siedemdziesiąt cztery. W podpunkcie B nasze a jeden jest równe jeden. Liczymy kolejny wyraz naszego ciągu. A dwa to będzie trzy a jeden, odjąć jeden do potęgi drugiej, czyli mamy trzy razy jeden minus jeden jest równe trzy minus jeden, czyli mamy dwa. A trzy to będzie trzy a dwa odjąć dwa do potęgi drugiej, trzy razy dwa minus cztery, sześć odjąć cztery jest równe dwa. A cztery to będzie trzy a trzy minus trzy do potęgi drugiej, trzy razy dwa minus dziewięć, sześć odjąć dziewięć jest równe minus trzy. A pięć to jest trzy a cztery odjąć cztery do potęgi drugiej, mamy trzy razy minus trzy minus szesnaście, minus dziewięć minus szesnaście to jest równe minus dwadzieścia pięć.
A sześć to jest trzy A pięć odjąć pięć do potęgi drugiej, trzy razy minus dwadzieścia pięć minus dwadzieścia pięć, mamy minus siedemdziesiąt pięć odjąć dwadzieścia pięć, to jest równe minus sto. W podpunkcie C A jeden jest równe jeden, A dwa jest równe dwa. W takim razie A trzy to będzie A jeden dodać jeden podzielić przez A jeden. Czyli u nas to będzie tak naprawdę A dwa przez A jeden, dwa przez jeden, czyli mamy dwa. A cztery to jest A dwa dodać jeden przez A dwa, czyli będziemy mieli A trzy przez A dwa, to jest równe dwa przez dwa, czyli jeden. A pięć to jest A trzy plus jeden przez A, poprzedni wyraz naszego ciągu, czyli mamy trzy wtedy, jest równe A cztery przez A trzy i mamy jedną drugą. A sześć to jest A cztery plus jeden przez A cztery. Mamy A pięć przez A cztery i to jest równe jedna druga przez jeden, czyli będziemy mieli jedną drugą. W podpunkcie D nasze A jeden jest równe A dwa i jest równe trzy, czyli możemy zapisać sobie po kolei, że A jeden jest równe trzy, A dwa jest również równe trzy. W takim licz-, razie liczymy A trzy, to będzie nasze A dwa dodać dwa A jeden, czyli mamy dwa dodać dwa razy trzy, trzy dodać sześć, mamy dziewięć. A cztery to będzie A trzy dodać dwa A dwa, będziemy mieli dziewięć dodać dwa razy trzy, czyli mamy dziewięć dodać sześć to jest równe piętnaście. A pięć to mamy A cztery dodać dwa A trzy, otrzymamy piętnaście dodać dwa razy dziewięć, to jest równe piętnaście dodać osiemnaście i mamy trzydzieści trzy. I A sześć to jest równe A pięć dodać dwa A cztery, otrzymamy trzydzieści trzy dodać dwa razy piętnaście, to jest równe trzydzieści trzy dodać trzydzieści, sześćdziesiąt trzy.